Począwszy od tego odcinka aż po ostatni, będziemy zaczynać od niekiedy trudnych pytań. Kim tak naprawdę są ci, z którymi współpracuję? Jakiś czas temu, podczas retrospektywy sprintu, jeden z członków zespołu powiedział: my, moi drodzy, w ogóle się nie znamy. Nie miał na myśli jego osobistej chęci pogłębiania relacji z nami, ale właśnie chciał udowodnić, że tej relacji tak naprawdę nigdy nie zbudujemy, bo jesteśmy losowo dobranymi członkami zespołu. Wykonujemy tylko wspólne obowiązki. Przyznam, że jego szczera wypowiedź dała mi dużo do myślenia. Pomimo, że firma bardzo zachęca nas do integrowania się, ba, w swoim zbiorze wartości ma takie zdanie: razem pracujemy i razem się bawimy, to fakt naszego losowego ulokowania w tym konkretnym zespole pozostaje faktem. To kierownictwo, aktualne potrzeby kadrowe czy nawet rynkowe dyktują skład zespołu. Nawet w świecie agile, choć ludzie dobierają się sami w zespoły, to przede wszystkim na bazie uzupełniających się umiejętności. Przyjaźnie są w tym wypadku drugoplanowe. Można więc powiedzieć, że jesteśmy skazani na pracę z ludźmi, z którymi tylko pracujemy. Oczywiście można rozwijać relacje czysto poza wspólną pracą. Musimy sobie jednak szczerze odpowiedzieć, czy chcę to robić świadomie. Czy naprawdę zależy mi na byciu kolegą względem członka zespołu? Jeśli tak, to naprawdę super. Ale jeśli masz się do tego zmuszać, to wiedz, że nie musicie być kolegami. Ostatecznie płaci się tobie za wykonaną pracę, a nie za budowanie relacji.